Co ty opowiadasz, gdzie?
No tam gdzie ty wtedy. Diamont! Diamont! Diamond! Stary, zobacz to! Zobacz to! Zobacz to! Zobacz to! Tu chodź, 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 chodź. Zobacz, zobacz, zobacz. Lapis lazuli.
O!
Wszystko tu mamy, stary, wszystko.
Najlepsze, co mogło nas spotkać.
No, a w takim dupnym miejscu tu masz redstone. A nie wydobywaj. No chociaż. Tu jest kolejna jaskinia.
Nic nie wydobywa.
Stary, wiesz jaki tu jest zarąbisty cave system? Tu masz.
No, no to przetopię, nie?
To przy okazji jeszcze moje wrzucę.
Uuu.
Y, zrobisz mi żelaznego kilofa. Chcę wydobyć diamond.
Zrobię, zrobię.
Tu może coś będzie?
Co tam jest takiego, no?
Chyba nic. No i na tym się skończyła moja łopata. Więc tak, słuchajcie, jak, jak macie już diament, żelazo, lawę i nie wiem, i dom, to już kurde jesteście ustawieni. Teraz już praktycznie możecie się zająć zbieraniem surowców tak, takich większej ilości. A wiesz co zrobimy z diamonda? Ty.
No.
Kilofa diamentowego, zgadnij dlaczego?
No, będzie długo trzymał, można nim wszystko już wydobywać, jest fajnie.
Nie, nie, ale jeszcze coś.
Jeszcze coś, no to nie wiem.
No...
A masz już żelaznego kilofa?
Nie.
To już tworzę. Sztuk dwie.
To ja sobie powydobywam też. Ej, y, twoje drewno się jara, ale to chyba najmniejsze.
Dobra, nieważne. Dobrze, gdzie jesteś? Gdzieś polazłeś, jak zawsze. No nic, to ja na ciebie poczekam, aż się cofniesz.
No czekaj, no to za chwilę. Dobra, czekaj, tu się podsadzę, bo znając moje szczęście, to to jest gdzieś lawa. Dobra, jestem. Daj mi, daj mi, daj, dajmy to, dajmy to. O, wszyscy widzą. Diamond. Rzuciłeś?
Tak, już podniosłem.
Sztuk dwie?
Tana.
No i kolejny. Ty, to tu jest na sztuk dwa kilofów. Mm, dobra.
Czyli tak, um, m, m, m.
Hmm.
Teraz,
Cóż, cóż by powiedzieć, niedługo to będziemy bardzo szybko wszystko wydobywać i powiększać jaskinię, ponieważ starczy później tylko proszek zdobyć.
no proszek już mamy.
Proszek właśnie zdobywam.
Ja też właśnie wydobywam. Więc na pewno w następnym odcinku myślę, że będziemy budować, co nie? Coś fajnego.
No, coś wybudujemy.
Może tą farmę już zacznę budować, co? Z kaktusików. Ty nie wiem, ty tam zbudujesz jakąś super wywaloną wieżę. O! Ty! Chyba kolejną jaskinię znalazłem. Mm. Ojej, oj. Mm. Skrzynka mi się... Siema. A i nie wiem, czy już mówiłem, ale w ten sposób robimy skrzynkę. Skrzynki, jak postawimy dwie koło siebie, to się robi jedna taka wielka skrzynka. Mm, teraz chowam to, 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 to. Wszystko to, co mi najdroższe, pochowam.
No, żebyś przypadkiem tego w lawie nie utopił.
No właśnie.
O, widzę, że już nie mam... O, no to ja to zacznę przetapiać. Widzisz, masz rzeczy, które można przetopić, zestakować.
No ta, no ale ja ci mówię, a właśnie.
Pięknie.
Mm.
Pięknie.
Zabrałeś mi tam dwa żelaza? To miałem?
Tak, ale nie, jest tam więcej nawet.
Nie, dobra. Mm, raz, dwa. Potrzebuję ten łopatę, co nie? Dobra. A, już mamy żelazne. Kurde, jaki postęp. A jak zaczęliśmy, to z drewnianym, co nie?
Postęp.
I to jeszcze niedawno nawet.
No, szybko nam jakoś to poszło. Trzeba powiedzieć.
Fajna mapa się wygenerowała.
Aż, aż mnie to zdziwiło. Zdziwiło.
No ja też, ty... Ej! Redstone kolejny, ale fajnie.
A, no widzisz.
Seda mapy myślę, że będziemy musieli podać. Wiesz, co to w ogóle jest?
Nie, nie wiem.
No to jest... Wiesz, jak tworzysz nowy świat, co nie? W singlu.
No, no.
To tam masz na dole y, set map. Jeżeli tam masz numerki i inne. Jeżeli tam przepiszesz te, te same numerki, to będziesz miał ten sam świat.
No.
W ogóle wszystko, co tu jest. No poza tym, co...
Czyli, że tak samo się wszystko wygeneruje, tak?
Tak, tylko że nie będzie tego, co my zrobiliśmy.
No to wiadomo.
Byłoby za łatwo. Ej, ale może tak w którymś odcinku damy save'a, co?
Hm. No myślę, że no nie wiem, czy to będzie dobry pomysł.
Je tam, damy.
Później ludzie mogą iść na łatwiznę i wiesz. Wiesz jak jest, no tak.
Nie tam, ale no to wiesz, no to, to, to się da jak ten. Zbyt bardzo się nie rozbudowaliśmy. O, lapis lazuli znalazłem.
Ja tutaj znalazłem w suficie nad naszymi skrzynkami i wszystkim znalazłem jeszcze trochę rudy.
A tam masz gravel, co nie?
Jest.
No to weź go, wywa-, wydobądź całego. Bo najczęściej za...
A co zapalniczkę chcesz?
Ja, o tak, taka informacja. Jak będziecie chodzić w jaskiniach i znajdziecie gravel albo y, dirt, dirta, to go wydobądźcie, bo najczę-, najczęściej jest za nimi jakiś ten. Tak mi się trafiło lapis lazuli i tu ten y, redstone. I tak co jeszcze? Aha, no i redstone'a można żelaznym i chyba złotym jeszcze, co nie? I diamentowym. W każdym razie jestem pewny, że można żelaznym i diamentowym. Wiesz co ci powiem?
No.
A jak będziemy chcieli kolejkę zrobić, to nie mamy na tory przyspieszające. Widzisz?
No.
Zaczynasz mnie powoli z tym wnerwić.
Nie ma, nie ma złota.
Na ty masz w końcu ten. Poszukiwacz złota jesteś.
Ja to pimpuję. <laughs>
<laughs> A skąd ty w ogóle to wziąłeś to słowo, ty właśnie?
Co pimp? No to jest z tym. Jak G T A San Andreas przechodziłem kiedyś, to coś tam było z tymi pimpami, nie pamiętam.
<laughs> Co, wszyscy w złocie, co nie? A ty to też jest...
Nie no, jest taki gostek.
Ty to też jesteś dobry. Co z tobą gram, to w złocie łazisz.
<laughs> No sorry bardzo, ale jak wiesz, no nie wiem, znajdę jeden jakiś, no jest powiedzmy jeden ten iron złota, tak?
No, stary, no. Ja to można normalnie powiedzieć, że... Ej, dobra, ale słuchaj. Ja to normalnie mam, nie wiem, cheata czy coś, ty kurde. Idę prosto. Żelazo, wszystko, wszystko znajduję. Redstone'a.
Lapis lazuli znalazłem.
O, to gites. Jedyne czego się boję, to jesteśmy na poziomie... A, dobra. Yy, musimy trochę na poziom wejść.
No poczekaj, tutaj widzę redstone, że świeczkę postawił, a tu redstone.
A, no dobra. <laughs> Przemilczmy to. Ej, stary. Ty w ogóle użyłeś F trzy? Wiesz, ile tu jest potworów za tą ścianą?
Nie, a co? A no ja tam tak się trochę kopałem, a później przestałem, no nie wiem.
Nie chcę, żeby był tam łucznik. Jak będzie łucznik, to ty go ściągasz. Ja się z łucznikami nie bawię.
Spoko, ja tam wbiję, ja tam wbiję na styl Rambo.
E, chyba jest ten.
Mm, zombie, bo słyszałem takie wow.
A później zrobię triumfalny odwrót. Dobrze, mamy coraz więcej redstone'a.
O, już, już mam kolegów.
I mamy stack redstone'a.
Stary, co za błędy w tej mapie? Ty tu idziesz. Ja, ja już tu nie idę. Ty tam idziesz.
A co się stało się?
No zobacz, w ogóle zombie latają w powietrzu, kurde.
Yy...
Widzisz ich? Czy tobie też tak skoczą?
Co, skacze, ale to bo tam woda jest, co nie? Ja to sobie dam radę z tym, oj.
Hmm.
Ten zombiol mi tu skacze, stary. Trafił mnie.
Przeze mnie chyba. Ej, tu jest łucznik.
Pierdzielony. Odsuń się stąd.
<laughs> Uważaj, Rambo.
Ej. Giń. <laughs>
Ej, lawa!
No coś ty. Ej, no nie zasypuj mnie, ja ją zbiorę, mam wiaderko.
Wow, fuck.
Zczyściłem teren tylko, no co?
Debilu ty jeden, kurde, tak się teren...
Mówiłem, mówiłem, że na Rambo. <laughs>
Tu jest jeszcze jeden, ej.
Czekam, aż zbierzemy więcej gunpowdera, to zrobimy stratylo.
Ej, tu jest jeszcze jeden. Ej, jeszcze jeden jest.
Co jeszcze jeden jest?
Rambo, kurde.
Ale ja tam pójdę i znowu będzie problem, no. No dobra, idę. Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Ja...
Dobra, ten jest dla mnie.
Wow, on się pali, co mu się stało?
No, do lawy wszedł, to tak powiem. Chodź, zobacz.
Trwa...
Następne zadanie tym razem. Zobacz, creeper na mnie.
Bojowe. Poczekaj, bo zobacz, co tu się stało.
Ej, to w moją stronę szło.
<laughs> No zauważyłem, moją też.
Dobra.
Ej, otwórz to.
Tu są dwa creepery i redstone. Fuck yeah.
Dobrze.
Płonąca się strzała. A nie sprawdziliśmy, czy wali większe obrażenia.
No nie sprawdziliśmy.
Jeszcze coś zrespi przez ciebie. Dobra, napraw lepiej creepery.
O, zobacz, tam na górze coś jest.
Ale tu masz creepery, chodź. Creepery napraw. No, teraz patrzymy jak...
Zlać ich?
No, tak, nie, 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 nie.
<laughs> Pali się, dobra. Zginie chyba jak się pali, nie?
Może zgasnąć jeszcze, no zobaczymy. Eee, tam.
Nie, no nie atakuj, bo ja nie chcę, żeby mi tu... Podpalę następnego.
Tego też. Zabierz. Ej, nie podjarał się. Teraz.
Dobra. Nie ma lipy. <laughs> Z pięści go, stary.
<laughs> Spięść go. Ej, on...
Co on?
On chyba nie myśli.
Jakiś... On jest nieśmiertelny, o, Gunpower. Jest mój.
Nie uderzyłem.
Dobrze.
Jak ty się nie boisz tak kurde na Ramba wbijać?
No, nie wiem, no tak już jest. No.
Zobacz, ile tu jest redstone'a. <laughs> Ej!
Już wydobywam.
What the?
Przez chwilę jakby tak coś mi tu przeskoczyło, ale chyba dymek, nie wiem. Ja mam...
Chyba dymek skacze.
Ja mam o dwa serduszka mniej niż full, a ty ile?
Poczekaj. Ja też mam o dwa mniej.
<laughs> Nienawidzę, jak tu mi muchy łażą. Dobra, wiesz, w każdym bądź razie mamy redstone'a, to później pokażemy najwyżej, jak się bawić redstone'em. A właśnie, jak będziemy musieli zbudować mob gradera. Wiesz, co to jest?
<laughs> Nie, nie wiem.
To jest coś takiego, że tam się, jak jest ciemno, to potwory się pojawiają, co nie? I zrobić tak, że załóżmy one sobie tam chodzą po jakichś platformach czy po czymś, wpadają do wody i w wodzie po prostu mm, wod-, woda je przenosi do drugiego pomieszczenia, w którym jest lawa.
Mhm. Umierają.
Rozumiesz? I one...
Stary redstone'a znalazłem.
Słuchaj, dobra, i one jakby to tak powiedzieć, dotykają tej lawy i...
I diamenty.
Zno-, cześć, stój! Muszę znowu pokazać nasze szczęście. Twoje i w ogóle. O! Żelazo znalazłem, czekaj. Zatkam. Idę do ciebie już.